Fajny klimat, śnieg pada. Pięknie. Cześć, witajcie. Tak jak widzicie, jestem dzisiaj nad rzeką, nad piękną rzeką w tej magicznej zimowej scenerii i zapraszam Was dzisiaj na spędzenie ze mną właśnie całego dnia nad tą piękną rzeką w poszukiwaniu pstrągów, a łowić będziemy na przynęty Fox Rage'a, czyli na przynęty gumowe. Mam nadzieję, że pokażę Wam dzisiaj w tym materiale, że również na gumy można łowić pstrągi. Także zapraszam Was i chodźmy. Obławiamy wszystkie takie miejscówki, w których potencjalnie stoją pstrągi, czyli pod drzewami, gdzieś pod mycia, zwolniony nurt. Staramy się ustawić przynętę tak, żeby ryba ją widziała z przodu. Czyli ja łowię schodząc z nurtem, czyli w dół rzeki, a nie zachodząc pstrąga od tyłu, czyli nie idę pod górę. Tutaj mamy takie bardzo trudne techniczne miejsce, ale warto również je sprawdzić. Co prawda mamy dość utrudnione, utrudnioną możliwość podania przynęty, dlatego staramy się dojść jak, jak możliwie najbliżej tego miejsca, po prostu wypuścić przynętę i chwilę ją przytrzymać w dołku. Bardzo często w takich miejscach właśnie kryją się pstrągi. Nie ukrywam, że ciężko później nam będzie tego pstrąga wydostać z takiego miejsca, ale zawsze możemy spróbować i, i przekonać się, czy pstrąg właśnie się w takim miejscu znajduje.
Tu mamy takie ciekawe miejsce. Nurt jest dosyć szybki po tych zwałkach, spowalnia, zrobił się dołek, gdzie potencjalnie również może stać pstrąg. Musimy wykonać bardzo krótki, precyzyjny rzut, ustawić przynętę i ją po prostu chwilę w tym dołku przytrzymać. Przytrzymujemy przynętę, lekka praca szczytówką, niech ona sobie spłynie i później po prostu ją szybko zwijamy. Oddać kilka takich rzutów kontrolnych i akurat może nam coś z tego dołka wyjść. Proszę bardzo. Czekamy. Przynęta już jest z nami. I jeszcze raz. W punkt. Teraz wypuścimy trochę dalej przynętę. Wykonamy rzut bardziej z nurtem. Ona spłynie, nie zwijając w ogóle. Przytrzymujemy naturalnie. Przynęta zejdzie sobie z nurtem. Już jest z nami. Dosyć szybki, wartki nurt. Dlatego trzeba dalej. Pusto. Łowienie pstrągów o tej porze roku, kiedy mamy początek sezonu, woda jest jeszcze zimna, te pstrągi są naprawdę ospałe i bardzo krótko w ciągu dnia reagują na pokarm. Jest dla cierpliwych. Naprawdę musimy przejść bar- czasami bardzo długi odcinek rzeki, aby mieć kontakt z tą rybą, ale bywa tak, że rzeka o tej porze roku również pięknie czasami wynagradza, dlatego warto wybrać się, nie siedzieć w domu, wziąć ze sobą sprzęt swój pstrągowy i po prostu przeżyć tą wędkarską y, przygodę nad taką piękną rzeką. Jest pierwsza ryba z takiej miejscówki wytypowanej przez nas. Nieduży, malutka, malutki pstrążek, ale jest, proszę bardzo. Tutaj zobaczcie, z tej miejscówki wpuściłem tylko lekko przynętę. Pierwsza rybka, co prawda baby pstrąg, ale na gumkę sześć centymetrów, spikey shad w takim kolorze właśnie majtkowym, czyli różowym. Przytrzymałem tylko lekko przynętę, tu mamy takie, takie bystrze za tym zwałką i ten pstrąg tam siedział. Także szybko odhaczamy rybę, nie był nam potrzebny podbierak, ale piękne kolorki, proszę bardzo, potokowiec i płyń.
To jest bardzo szybki nurt. Musimy bardzo szybko prowadzić przynętę w takich miejscach, przytrzymując ją tylko na chwilę w dołku, który nas interesuje. Bardzo dużo zwałek i chwila, moment i właśnie o, mamy zaczep, tak? Prawdopodobnie stracimy przynętę, ale możemy spróbować powalczyć. W takich nawet ciężkich warunkach technicznie, kiedy mamy dużo zwałek, warto jednak spróbować odhaczyć przynętę, kiedy nam ta przynęta gdzieś tu utknie w gałęzi. Po co zostawiać silikon, silikon w takiej pięknej rzece? I warto zaryzykować, także pamiętajcie o tym. Dlatego między innymi właśnie używam również plecionki, a nie żyłki, tak? Idziemy dalej. Jeżeli przemierzamy rzekę w poszukiwaniu pstrągów i mamy odcinek, który potencjalnie nie, może być nieciekawy, jeżeli chodzi o właśnie występowanie pstrągów w tym miejscu, warto, słuchajcie, oddać trzy cztery kontrolne rzuty i przekonać się. Z reguły tak jest, że pstrągi w pierwszym kontakcie, kiedy widzą przynętę, albo ją po prostu atakują, albo do niej wy, wypływają, sprawdzają, co się dzieje. Często jest tak, że też odtrącają ją pyskiem. Dlatego pamiętajcie, obławiajcie nie tylko te takie typowe miejsca pstrągowe, typu właśnie jakieś podmycia, dołki, jakieś zakręty spowolnienia, ale również takie odcinki, na których waszym zdaniem tych pstrągów może nie być. Po prostu oddajcie kilka kontrolnych rzutów i sprawdźcie, jeżeli pstrągi wyjdą w pierwszych trzech, czterech rzutach, wtedy możecie skoncentrować się na tym miejscu, zmienić przynętę na większą, na mniejszą, na większą i akurat może właśnie z tego miejsca wyjedzie piękny kropas. Korzystając z tego, że zrobiliśmy sobie krótką przerwę, już taki kawałek, no, spory odcinek rzeki przeszliśmy, a jest to jednak trochę wyczerpujący sport w cudzysłowie. Opowiem Wam kilka słów na temat mojego pudełka i oczywiście przynęt, które zabrałem dzisiaj ze sobą, a są to przynęty Fox Rage'a, czyli przynęty gumowe, które właśnie o tej porze roku stosuję podczas łowienia pstrągów i sprawdziły mi się już podczas poprzednich sezonów. Zabieram ze sobą jedno pudełko, tak jak powiedziałem, tylko przynęty gumowe dzisiaj poszły w ruch. I to jest tak, może zacznę po kolei. Stosujemy przynęty, które imitują to, co obecnie znajduje się właśnie w rzece o tej porze roku, a nie ukrywajmy, że nie jest to zbyt obfity, jeżeli chodzi o pokarm, właśnie okres i łowienie pstrągów. Obecnie w rzece powoli zaczynają budzić się do życia żaby, są, są gdzieś małe rybki i właśnie to jest główny pokarm, główne menu pstrągów o tej porze roku, czyli początek zimy. Moje pudełko z przynętami miękkimi, czyli z gumami na pstrągi.
Zaczynam od imitacji na rybku, czyli nasz klasyczny Zander Pro. Pierwotnie guma ta została zaprojektowana z myślą o łowieniu e, takich drapieżników jak szczupak czy okoń, ale ten mniejszy rozmiar, czyli siedem i pół centymetra, idealnie sprawdzi się właśnie o tej porze roku e, podczas łowienia pstrągów. Jest to przynęta, która dość mocno lusterkuje, oprócz tego również oczywiście pracuje, jest to typowy ripper, czyli pracuje ogonem. Mamy w ofercie Rage'a bardzo wiele kolorów tej przynęty, także na pewno świetnie dostosujecie dany kolor do warunków, które, które obecnie macie nad rzeką. I to jest tak, tu mamy takiego właśnie okonia, mamy takiego okonia z brokatem, również przynęty w kolorze bardziej agresywnym. Tutaj mamy kolor typowo biały z taką, z taką czerwoną, agresywną główką. Te przynęty zbroję przede wszystkim w lekkie główki jigowe. Jeżeli łowimy na rzekach pstrągowych, z reguły są to niezbyt głębokie rzeki, także nie potrzebujemy również ciężkich główek jigowych. Ja stosuję główki jigowe od trzech do pięciu gram. W zupełności nam ten ciężar właśnie tego obciążenia takiej główki jigowej wystarczy. Następna przynęta, która według mnie również powinna sprawdzić się Wam podczas łowienia pstrągów, jest to nasz slick shad. W tym wypadku mamy slick shad w rozmiarze siedem centymetrów. Tutaj mamy taki kolor Lemon Tiger z, z brokatem. Bardzo dobry kolor, jeżeli chodzi o to, żebyśmy właśnie obserwowali przynętę w wodzie, byśmy mieli ciągły kontakt wzrokowy z przynętą. Jest to przynęta, która również imituje narybek, czyli to, czym obecnie właśnie pstrągi się żywią w rzekach i co występuje teraz w rzekach. I to, tą przynętę również zbroimy lekką główką jigową. Ta przynęta mniej nam się będzie wychylała na boki, lusterkowała, ale za to praca tej przynęty tutaj w tej tylnej części, czyli ogonek, będzie bardziej agresywny. No i ostatnia przynęta, która według mnie powinna znaleźć się w pudełku każdego spinningisty, który właśnie e, próbuje albo łowi już pstrągi od jakiegoś czasu. Przynęta, która dała mi już bardzo dużo pstrągów i dzięki której złowiłem swojego obecnie największego pstrąga w Polsce. Jest to przynęta spikey shad. Bardzo ciekawa przynęta o bardzo ciekawej konstrukcji i bardzo ciekawej pracy. Jest to taki mały riperek, w tym przypadku mamy to sześć centymetrów, idealny rozmiar, jeżeli chodzi o łowienie pstrągów właśnie o tej porze roku. I co jest bardzo ciekawe, Spikey Shad jest pokryty bardzo dużą ilością takich silikonowych włosków, co powoduje, że podczas pracy tej przynęty dodatkowo właśnie ona powoduje takie lekko mikrowibracje, która, które mogą wybawić pstrąga z kryjówki i sprowokować go do ataku. Bardzo cenna informacja, tą przynętę właśnie stosuję, tą przynętę zbroję trochę inaczej niż klasyczne Reapery czy tutaj naszego Slick Shada. Stosuję właśnie przy zbrojeniu tej gumki czeburaszkę. Przez co praca tej przynęty i prezentacja w wodzie jest bardziej naturalna. Oprócz tego, że ona tutaj właśnie tym ogonkiem pracuje i te włoski również robią w wodzie swoją robotę, Czeburaszka powoduje, że ta przynęta naturalnie jeszcze faluje, imitując takie larwy, jakieś robaczki w wodzie i pstrągi bardzo dobrze na to agresywnie reagują. Czeburaszki od dwóch do pięciu, maksymalnie sześciu gram. Ja używam najczęściej czeburaszek trzy cztery gramy, nawet przy tak szybkim nurcie i przy takiej głębokości, z takimi e, powiedzmy dołkami do metra głębokości potrafię idealnie zapracować taką przynętą, wprowadzić ją w dołek, przytrzymać, lekko spuścić ją e, na odpowiedniej głębokości, prowadząc tą przynętę z nurtem e, rzeki. Idealnie się sprawdza. Także spikey shad i czeburaszki od trzech maksymalnie według mnie na rzeki pstrągowe do sześciu gram. Jakie kolory przynęt zabieram ze sobą nad wodę? Tak naprawdę wszystkie kolory, jakie tylko można zabrać, bo nie wiemy do końca, w jakie, w jakie kolory danego dnia ryby będą reagować. Mimo tego, że mamy czystą wodę w miarę prześwietloną, również bardzo często ryby pstrągi reagują na te bardzo agresywne kolory. Także od tych naturalnych poprzez takie bardziej agresywne, typu tu mamy taki róż, ciemny róż, jasny róż. Tutaj mamy taki kolor ciemny z takim brzuszkiem czerwonym, agresywnym. Używam, sprawdzam. Jeżeli widzę, że pstrąg stoi, wyszedł do jednej przynęty, ale nie zdecydował się na branie, zmieniam kolor na bardziej agresywny bądź bardziej naturalny od tej, której stosowałem przed chwilą i czekam. Jeżeli, e, jeżeli to się nie sprawdza, dalej kombinuję, zmieniam wielkość przynęty, dalej zmieniam kolor. Jeżeli faktycznie pstrąg jest bardzo mało aktywny i widzę, że nie ma szans, po prostu idę dalej, ale naprawdę sprawdzajcie kolory, miejcie w swoich pudełkach e, bardzo zróżnicowaną kolorystykę przynęt, bo nie wiecie, co w danym dniu po prostu zagra. Również według mnie bardzo dobrze mieć w swoim pudełku przynęty, które mają w sobie brokat. Często właśnie taki szybki błysk podczas prowadzenia e, może sprowokować pstrąga do ataku i go wybawić ze swojego, w cudzysłowie, domku. E, nie wiemy, czy danego dnia pstrągi będą bardziej ochoczo reagowały na przynęty, także zabieramy bardzo szeroką kolorystykę przynęt ze sobą nad rzekę. Wędka Terminator dwieście dziesięć centymetrów, Twitch and Jig do czternastu gram. Właśnie ta wędka jest to moje, to jest to moja główna broń, jeżeli chodzi właśnie o wędzisko i łowienie pstrągów. Bardzo lekki blank z wysokomodułowego blanku węglowego, maty węglowej, przepraszam.
Co jest dla mnie bardzo ważne, jest to bardzo szybki kijek. Pstrągi bardzo agresywnie i dynamicznie, błyskawicznie e, atakują przynętę i dla nas ważne jest, żebyśmy bardzo szybko również zareagowali. Pstrąg chwyta przynętę i ją, jak tylko się ukuje, stara się ją wypluć, dlatego musimy bardzo szybko zareagować i zaciąć przynętę. Przez co e, dodam tylko jedną rzecz, mimo tego, że jest to bardzo szybki kijek, pięknie przechodzi w parabolę, co nam umożliwia właśnie e, e, odpowiedni hol ryby e, i przy również dopasowaniu jakby mocy hamulca jest szansa, bardzo duża szansa, że po prostu ryby nie stracimy. dwieście dziesięć centymetrów, idealne właśnie na takie trudne techniczne, technicznie miejsca w lesie, gdzie jest dużo zwałek, dużo gałęzi, dużo takich miejsc, do których musimy precyzyjnie podać przynętę. Ona się błyska, ta wędka się błyskawicznie ładuje i możemy bardzo precyzyjnie oddać rzut w to miejsce, które nas właśnie interesuje.
A jaki, Krzysiu, powiedz mi kołowrotek, bo masz nowego Prismixa.
Tak, kołowrotek. Jest to nowy prism X, który jest ze mną już od jesieni, od jesieni ubiegłego roku. Bardzo fajny sprzęt za rozsądne pieniądze. Co jest ważne przy łowieniu pstrągów, bardzo płynny, płynny i mocny hamulec. Również fajne tutaj mamy takie, taką jedną bardzo drobną rzecz, ale co moim zdaniem, szczególnie zimą, bardzo ułatwia życie spinningistom. Uchwyt tutaj właśnie rączki jest z pianki Ewa, przez to nam po prostu jest cieplej. Mam dwa i pół tysiąca ze sobą, idealnie komponuje się właśnie do tego wędziska. W zupełności ten rozmiar kołowrotka wystarczy. No i odwieczny wie-, temat wielu spinningistów, pstrągi, żyłka czy plecionka. No, z różnych względów ja już na bazie swojego doświadczenia używam tylko i wyłącznie plecionki, nie używam fluokarbonu, unikam się, unikam jakby o, osłabiania swojego zestawu. Czym więcej węzłów, tym ten zestaw nasz jest po prostu słabszy. Plecionka pozwala mi przede wszystkim oddać szybkie, precyzyjne rzuty. Odpowiednia średnica plecionki, oczywiście jest ta plecionka mocniejsza od żyłki.
A jakiej używasz, Krzysiu, średnicy właśnie?
Tutaj w tym przypadku mam zero dziesięć, w zależności od tego, na jakie pstrągi jadę. Jeżeli wiem, że w rzece są naprawdę potężne kabany, zabieram wtedy sobą plecionkę zero dwanaście. Co jest bardzo ważne, plecionka daje mi również pewność taką, że podczas walki ryba, nawet jeżeli się zepnie, to nie zostanie po prostu z przynętą w pysku i przez to ta ryba po prostu może zdechnąć. Dlatego mam gwarancję, że plecionka jest po prostu mocniejsza. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Tak jak powiedziałem, brania pstrągów są bardzo dynamiczne, szybkie, agresywne. Plecionka bardzo szybko przenosi nam moment brania na wędzisko i jesteśmy w stanie odpowiednio szybko zareagować. Tak jak widzicie, również tutaj jest bardzo dużo przeszkód w wodzie i w momencie, kiedy łowię plecionką i mam gdzieś zaczep, jestem w st-, mam większą szansę po prostu wyhaczyć przynętę i nie zostawiać zbędnego silikonu czy gumy, czy ołowiu w wodzie. Także Plecionka, pstrągi, ja używam właśnie tego rodzaju linki.
No co, lećmy złowić rybę.
Spróbujmy. Słuchajcie, dla mnie od wielu sezonów nieodzownym przedmiotem, który za, ze sobą zabieram nad wodę, nad rzekę pstrągową i nie wyobrażam sobie tak naprawdę nie zabrać tego przedmiotu ze sobą, z różnych względów, o których zaraz Wam kilka słów powiem, są okulary polaryzacyjne. polaryzacyjne. W ofercie Rage'a od tamtego sezonu są okulary z takimi żółtymi szkłami. One nie są rozjaśniające, może trochę delikatnie, ale przede wszystkim mają bardzo dobrą polaryzację. I co jest bardzo ważne, jeżeli łowimy pstrągi, dla mnie kontakt wzrokowy z przynętą i jakby odnajdywanie miejsc, gdzie leżą drzewa i unikanie zaczepów jest bardzo ważne. I przez to właśnie okulary polaryzacyjne jest to absolutnie must have na wypad pstrągowy. Nie musicie wydawać zbyt dużej ilości pieniędzy na takie, na takie okulary. Można je kupić za bardzo rozsądne pieniądze, ale naprawdę jest to, powinna być to jedna z pierwszych rzeczy, którą kupujecie, jeżeli zaczynacie swoją przygodę właśnie z łowieniem pstrągów na rzekach.
Ale zobacz też, yy, pomogą ci uratować oczy.
Tak?
Gałąź odstrzeli, odstrzeli przynęta.
Tak, no oczywiście oprócz tego, że jakby są praktyczne, jeżeli chodzi o wędkowanie i, i jakby możliwość obserwowania tego, co się dzieje w wodzie, również podczas naszej wędrówki nad rzeką, kiedy przedzieramy się przez chaszcze, chronimy nasze bardzo cenne narzędzia, którymi właśnie są nasze piękne oczy. Trochę się zdyszałem, bo teren, tak jak widzieliście, nie jest zbyt, zbytnio łatwy, ale doszliśmy do kolejnej fajnej miejscówki. Mamy tutaj zwałki, jak widać, bobry również zrobiły swoje. Jest lekkie podmycie, tutaj nurt spowalnia na tym takim plac, placu. Spróbujemy podać przynętę, jak powiedziałem, nie podchodzimy bezpośrednio od razu pod sam brzeg, unikamy takich sytuacji. Jeżeli mamy możliwość, żeby podać przynętę z dystansu, właśnie to robimy. Kilka rzutów kontrolnych. Postarajmy się obławiać to miejsce, rzucając lekko pod nurt. Niech przynęta sobie zejdzie delikatnie takim wachlarzem. Tylko przytrzymujmy przynętę w nurcie, ewentualnie lekko korygujmy jej pracę i głębokość, odpowiednio właśnie pracując kołowrotkiem, ale dajmy jej szansę, żeby zaprezentowała się jak najdłużej w wodzie potencjalnemu drapieżnikowi, jakim jest pstrąg.
Wybierając się na nasze wyprawy pstrągowe, szczególnie na takie rzeki, jak tutaj widzicie, czyli jest to typowy odcinek leśny i momentami naprawdę jest ciężko. Musimy przedzierać się przez las, czasami musimy przechodzić przez całą szerokość rzeki na drugi brzeg, bo po prostu z drugiej strony jest wysoka skarpa i nie jesteśmy w stanie tam po prostu wędkować. Bardzo ważne jest, żebyśmy się czuli komfortowo, żebyśmy mieli z sobą bagaż, który nam po prostu nie będzie przeszkadzał. I tak jak widzicie, mam na sobie taką naszą kamizelkę taktyczną. Jest to idealne rozwiązanie właśnie na tego typu wyprawy. Pozwoli ona Wam zabrać absolutne minimum, które na takie wyprawy potrzebujecie. Kilka akcesorii, e, batona, jakiś napój energetyczny, oczywiście pudełko z przynętami. Jest to bardzo wygodna kamizelka, w zupełności nie krępuje ona ruchów, czujecie się bardzo komfortowo, jest lekka, praktycznie ja jej nie czuję, że mam ją na sobie. Kamizelka taktyczna Fox Rage'a z serii Voyager. W zupełności Wam rekomenduję właśnie na takiego typu wyprawy. Powoli już dzisiaj dzień dobiega końca. Będziemy zaraz zmierzali już do samochodu i jechali do domu. Dziękuję Wam bardzo, że spędziliście ze mną ten dzień nad tą przepiękną pstrągową rzeką. Tak jak powiedziałem wcześniej, styczeń i początek w ogóle zimy nie jest to łatwy okres dla spinningistów, szczególnie dla pstrągarzy. Ryby są bardzo mało aktywne, żerują przez bardzo krótki okres w ciągu dnia i tak naprawdę jest to okres dla tych najbardziej cierpliwych wędkarzy. Ale mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną dzień, że kilka porad, które tutaj próbowałem Wam przekazać nad tą właśnie rzeką, wprowadzicie w życie, że będzie to dla Was bardzo owocna lekcja. Piękna rzeka, są pstrągi, niestety tak to bywa, że nie zawsze jesteśmy, że tak powiem, zwycięzcami i wracamy z tarczą do domu. Czasami bywa tak, że wracamy właśnie na tarczy, ale uważam, że był to bardzo fajny dzień i miło spędziliśmy go nad tą właśnie przepiękną rzeką. Także do następnego razu, trzymajcie się i życzę Wam pięknego sezonu.